Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zrecenzujemy sobie serial Łasuch. Pojawi się na Netflixie. Tak, jest to trochę inny film niż zwykle, ale już ten serial obejrzałem dwa razy, no i postanowiłem, że jednak nagram recenzję. No i ogólnie dobra. Fabuła opowiada o tym, że na świecie po prostu pojawił się wirus, który zdziesiątkował ludzkość, a jakby tego było mało, to jeszcze na świecie urodziły się dzieci hybrydy zwierząt i ludzi. A ludzie reagują na nie strachem i agresją. Jedna niby hybryda człowieka i jelenia, Gus, czyli wraz ze swoim, będąc głównym bohaterem, wraz ze swoim ojcem Bubą, ukrywają się w lesie. I spokój zakłóca jednak pojawienie się tajemniczego mężczyzny, który zostaje ostatecznie zabity przez Bubę. Ten jednak zaraża się wirusem i umiera. I w efekcie Gus musi sobie radzić przez dłuższy czas sam. Ostatecznie, kiedy odkrywa jednak tajną skrzynkę ojca, w której znajduje się zdjęcie również jego matki, która prawdopodobnie znajduje się w Colorado, postanawia odnaleźć. Zostaje jednak schwytany przez myśliwych. Ratuje go jednak Tommy Jeppard, którego widać na plakacie, który, bo jak się potem okazuje, był jednym z ostatnich ludzi, czyli takiej jakby grupy teoretycznie wojskowej, która zajmuje się eliminacją hybryd. Jak ostatecznie postanowił z tym skończyć. Gus niby ściga go. Go i namawia, żeby zabrał go ze sobą. No i tak się w skrócie prezentuje fabuła. Oczywiście jest ona bardziej zawiła i ogólnie istnieje ryzyko, że w tej recenzji pojawią się spoilery, dlatego oglądajcie na własną odpowiedzialność. Jeżeli chodzi o inne wątki, to dostajemy również Singhów. Czyli doktora Rangera Singha, którego żona jest chora na tego wirusa. Ale ten dzięki takiemu specjalnemu lekarstwu, które dostarczała im doktor Bell, niby na razie od niego nie umiera i w ogóle choroba się nie rozwija. Pewnego dnia jednak Singh przejmuje po Bell klinikę, ponieważ ta jest podobno śmiertelnie chora. Jednak okazuje się, że ona to jedynie udawała, aby przestać pracować za Abbottem, czyli przywódcą ostatnich ludzi, który dostać zaopatrzenie. Singh odkrywa, co trzeba zrobić, żeby pozyskać to lekarstwo. Okazuje się być to trochę makabryczne. No i mimo to postanowił to zrobić. Objawem głównej choroby jest to, że drżenie niekontrolowane mojego palca. Co jest trochę dziwne.
No i jeszcze, a jak ktoś jest chory z sąsiedztwa, to go po prostu spalają razem z domem. Tyle. Poza tym podczas podróży ten Gus i Jeppard również poznają pewną rodzinę, w której niby ten Tommy próbuje go zostawić, ponieważ Gus się tam zaprzyjaźnił z ich synem. Jednak pewnej nocy atakują ich ostatni ludzie. No i ten Jeppard broni Gusa przed nimi i ostatecznie wyruszają oni dalej obaj. Wkrótce jednak, kiedy Gus ma odjechać pociągiem, tam jednak Jeppard namawia go, żeby pomógł mu jeszcze pozyskać trochę leków, niby z pobliskiego wagonu. W efekcie Gus zostaje nakryty jako hybryda i zostają pojmani przez ostatnich ludzi. Ratuje ich jednak armia zwierząt na czele z niedźwiedziem tak zwanym. Czyli tutaj o. Którzy niby wierzą, że hybrydy są cudem natury i zajmują się ich ochroną. A samego Jepa chcą zabić. Jednak ostatecznie za namową Gusa ten niedźwiedź niby zabrania tego robić, jednak ostatecznie wybucha między nimi konflikt. I w efekcie ta zostaje niby tam zdradzona przez kompanów i dogania Gusa i Jepparda i udaje się wraz z nimi na pociąg. Właśnie wraz z nimi na pociąg, tam gdzie spotykają między innymi również dawnego kolegę z boiska właśnie w drużynie, z której grał Jepparda, czyli Jimmy'ego, który pomaga im właśnie się obronić przed będącymi w pociągu ostatnimi ludźmi. A tak niby dalej kierują się do adresu niby tej matki Gusa, ponieważ adres udało się uzyskać również tam tej armii zwierząt, zanim zdradziła tą niby ich szefową. No i ostatecznie docierają do domu, gdzie mieszkała ptaszyna, czyli ta mama Gusa. Tam jednak zastają jej koleżankę dawną z laboratorium, czyli Judy, która tam mieszkała, a ptaszyna któregoś dnia wyruszyła szukać Gusa. Tam teraz coś bardziej będzie spoiler, teraz będzie więcej spoilerów trochę. No i ogólnie na strychu tam bohaterowie znajdują również notatki, z których wynika, że Gus w odróżnieniu do reszty hybryd został stworzony sztucznie w laboratorium. Poza tym mamy w odcinku również takie sceny z przeszłości tego ojca Gusa, który w rzeczywistości się nazywa Richard, i tej ptaszyny właśnie, gdzie po prostu pewnego dnia, kiedy wojsko miało zamknąć laboratorium, w którym ta pracowała, to ta z pomocą tego Richarda, którego w sumie niedawno dopiero poznała, po prostu włamuje się tam i próbują zabrać stamtąd Gusa.
No i ostatecznie Ptaszyna oddaje Richardowi hybrydę. W sensie Gus w ogóle, on się, jak się okazuje, oznacza genetycznie unikat serii pierwszej. A sama udaje się, by zniszczyć resztę swoich dzieł, aby nie dopuścić do wycieku wirusa, co ostatecznie jednak nie odnosi powodzenia. No właśnie, to jest. I gdzie indziej z kolei niby ta Ime, właśnie, która ukrywa się do tej pory w zoo, ostatecznie zakłada ostoję, czyli bezpieczne miejsce dla hybryd, gdzie dostaje ona dziecko będące hybrydą świnki, które widać na zdjęciu, czyli Wendy. Z początku nie chcą ona przyjąć więcej hybryd, kiedy jednak odnajdują oni Bobiego, czyli taką bardziej hybrydę, która ma w sumie więcej cech zwierzęcych niż ludzkich. Ostatecznie zgadza się przyjąć, więc ostatecznie zakładają normalną ostoję. Jak zostają namierzeni przez ostatnich ludzi i hybrydy są zmuszone uciekać. Na końcu, właśnie w ostatnim odcinku dostajemy również scenę z przeszłości Geparda, w którym również urodziła się hybryda, jednak kiedy ten przerażony niby tam, że nie podoła właśnie niby tam opiece nad nim, zaczął uciekać, to ostatecznie ktoś w tym czasie zabrał jego żonę i dziecko. Gus natomiast zostaje ostatecznie schwytany przez ostatnich ludzi, ponieważ skontaktował się z Ostoją, która tak naprawdę została przez nich przejęta. A także ostatni ludzie chwytają również resztę hybryd z Ostoi. Gepard natomiast, który został również postrzelony przez ostatnich ludzi, niby zostaje zabrany przez Aimę i tam wspólnie postanawiają niby odbić się. Sting natomiast wraz z żoną również zostają zabrani przez ostatnich ludzi, aby pomogli im aby przygotowali dla ich przywódcy, czyli Abbota, lek na chorobę. A jeszcze tak na samym poza tym dowiadują się również, że ten niedźwiedź naprawdę się nazywa Becky i jest siostrą Wendy. No i jeszcze tam ostatecznie Gus spotka się z resztą hybryd. A na końcu Becky dodzwania się do ptaszyny. Tak się w skrócie prezentuje ogólnie fabuła.
Jest ona trochę pokręcona, ale dobra. Wszystko jest wykonane bardzo dobrze. Tutaj tak w skrócie trochę straciłem serial, ale polecam obejrzeć dobrze, tam jest więcej wątków dużo i bardziej to jest rozbudowane. Ja tak teraz ogólnie trochę powiedziałem. Postacie są bardzo dobre. Co prawda czasami te hybrydy trochę dziwnie wyglądają, bo tak nie ma na nie za dużo efektów specjalnych dołożonych. W ogóle w filmie jest mało efektów. Jak miał to są git. Wszystkie postacie mają jakąś dokładniejszą historię, jakieś tam więcej wątków niby. Ten cały generał Abbott, czyli typowy po prostu <laughs> brodaty łysol. Singowie, no mam do nich mieszane uczucia, ale są spoko. Więc postacie ludzkie są jak najbardziej w porządku. W sensie ludzkie, innych tam nie ma. Postacie są w porządku, ścieżka dźwiękowa w filmie też jest bardzo dobra. Polecam obejrzeć, wkrótce niby tam już Netflix zapowiedział drugi sezon. No, ja serialowi daję ocenę 9 na 10. I jeszcze jest serial dostajemy narratora, który też jest w porządku. Więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.